Witam, witam i nareszcie nagrywamy odcinek z Diablo trzy i akurat mamy do pokonania Beliala, czyli bossa z drugiego aktu, z drugiego aktu gry, no. No to jedziemy. Najpierw ich y, sługusy zabijamy, żeby było fajnie.
Wciąż czekam. Wracam do pełni sił.
Dobra.
Nie dam się pokonać! Ten świat należy do mnie!
No i teraz z nim będziemy walczyć. Ja sobie wybrałem klasę Demon Hunter, łowca demonów. Najbardziej mi on odpowiadał.
Wracam.
Odrzucam tę żałosną iluzję. Patrz na prawdziwego władcę piekieł!
No i teraz będzie gorzej. No, sami widzicie. Musimy go teraz zaciułać. Tak, tutaj trzeba uważać na te, te jak się pojawiają.
Muszę mieć więcej nienawiści.
O, uważaj tak. O! Dobra.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Mój przydupas dzielnie walczy. Templariusz.
To niemożliwe.
Ojojoj. Trzeba kulę zdrowia.
Wracam do pełni sił.
Dobra. No i jedziemy dalej.
Aby to zrobić, muszę mieć więcej nienawiści.
O nie, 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 uciekaj, uciekaj!
Potrzebuję...
No. No i się zesrałem. Dobra, no to jeszcze raz, no nie? No i tutaj musimy znowu ich, tych sługusów.
Chwała niech będzie Bogom! Przybywasz w samą porę. Pokaż mi kamień dusz.
Dobrze mu się przyjrzysz, gdy zamknę w nim twoją żałosną duszę, Belialu.
Sprytne. Musisz jednak wiedzieć, że Azmodan wie o kamieniu i jego mocy. Nawet jeśli mnie pokonasz, zniszczy ciebie i twoją skundloną rasę.
To ja tutaj zastopuję i... Co jest, nie zastopowałem? A! No tak, nie, nie w to cisnąłem. Sorry. Zastopuję i tam jak już będziemy walczyć z Belialem. Dobra, no to, no to jedziemy dalej. No i już znowu. To jest za wcześnie trochę. Dobra, jedziemy, jedziemy.
To nie byłoby rozważne.
O, żyga jakimś czymś. O nie, znowu to, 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 to. Trzeba uciekać. O. Jest, udało mi się przeżyć. Bez straty H P. Jedziemy, jedziemy. Napierdzielać. Ała.
Aby to zrobić, muszę mieć więcej nienawiści. Wracają mi siły.
Bardzo dobrze idzie, bardzo dobrze. O nie. Uważać. O kurde. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Dobra, dobra, już, już prawie koniec. Jedziemy, jedziemy jeszcze. Jeszcze troszeczkę, troszeczkę. I... Jest! Padł! Ładnie. Yeah, pięknie. Jaki sweetaśny drop. Dusza Beliala. A co ja nie wsunąłem tych itemków?
Leo, prędko! Zamknij duszę Beliala w kamieniu!
A jak, a jak ja nie wziąłem, a jak ja nie wezmę tych itemków?
To ironia losu, że ktoś tak szalony jak Zoltun Kul odegrał tak wielką rolę w naszym zbawieniu.
Kurde. Nie byłoby za ciekawie.
Kul był niegdyś zajadłym wrogiem piekła. Niech jego życie będzie dla nas nauczką. Im dłużej walczymy ze złem, tym bardziej deprawuje ono nasze serca.
A nie, o. Oh. Dobra, to teraz może E Q sobie zobaczymy. Tylko, no, sprawdzimy wartość tych przedmiotów. Ja myślę, że nie wiem, nie mam chyba za najlepszego E Q. No nie, taki pancerz, znaczy hełm. To. No, takie jest moje E Q. Dużo życie, dużo punktów życia. Poszłem. A ta kusza, o. A, aż minus trzydzieści siedem obrażenia? A, bo to dwuręczna. To już wiadomo. To jeszcze. A te są... A, to jest słabsza. No to jedziemy tą, tak? No. Piknie. Nie wiem, czy warto się sugerować tymi od tutaj. Czy to coś pomaga? Znaczy coś pomaga, no to to wiem, ale też na przykład plus jeden do siły, czy to coś daje. Tego jeszcze nie wiem za bardzo. No dobra, no i to by było na tyle z Diablo trzy. Na pewno jeszcze nakręcę wiele filmików. No ale na razie to, to koniec. No dzięki. Oceniajcie, komentujcie. Nara.